Od pewnej formy komercjalizacji świąt Bożego Narodzenia czy przygotowań do świąt nie uciekniemy, no bo przecież te prezenty trzeba kupić. Niektórzy ubierają już choinkę, inni czekają. No jak się w tym czasie zachować, o tym z naszymi kolejnymi gośćmi. Roman Kawszyn, Adam Szaran, Teach Art Spectacle. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Panowie, no i jak te święta Bożego Narodzenia? Marketingowy event, czy jeszcze gdzieś tam te tradycje pozostają?
Jak wchodziliśmy do was, widzieliśmy choinkę, a więc już święta. Trudno, trudno.
No w firmach się ubiera wcześniej, no bo to szkoda marnować energię, jak później w czasie świąt nikogo nie będzie.
Też musimy się nacieszyć.
Że w domach też już się ubiera wcześniej, tak jak widzę i chyba...
Mhm.
O, tu się nie zgodzę. U mnie zawsze od lat jest jedna tradycja. Choinkę zawsze ubieramy rano w Wigilię.
Mhm. No właśnie dlatego powiedziałem w domach, a nie u pani w domu.
To jesteśmy zgodni.
Właściwie to trudno mieć pretensje o to, co się dzieje ze świętami, no bo jak sobie weźmiemy święta w ogóle Bożego Narodzenia, czy wcielenia Chrystusa, no bo tak to wygląda, no to chyba o to chodzi, że właśnie Chrystus przyjmuje ciało, czyli staje się obecny, chodzi o obecność, więc trudno mieć pretensje o obecność, o to, że my żyjemy tą obecnością, tak? Że ona się rozciąga, że jest wcześniej, że my się chcemy nią cieszyć, no bo to jest fakt, że my ją przeżywamy. No, gdyby ktoś do mnie miał przyjechać na urodziny, był zaproszony na moje urodziny i przeżywa to miesiąc przed tymi urodzinami, no to byłoby dla mnie fajnie.
To chyba jakieś okrągłe.
Gorzej, <laughs> to wtedy miesiąc po urodzinach. Gorzej, kiedy mnie z tych urodzin wyrzuca i je chcę przeżywać.
Mhm.
No bo mam wrażenie, że te dzisiejsze święta to są takie święta, z których pana młodego z wesela trochę wyrzuciliśmy. I tu chyba mamy z tym problem i do tego mamy jakoś bardziej pretensje w przeżywaniu tych świąt, że przeżywamy święta bez tego, który się rodzi.
No właśnie, jedna moja koleżanka ze Szwecji opisała niedawno na Facebooku, jak to się zdziwiła, rozmawiając ze znajomymi o świętach Bożego Narodzenia właśnie. Tam wątek Jezusa padł, a ta osoba się zdziwiła, ale Jezusa, ale w związku z czym?
Nie znamy.
A tu się okazało, że święta są, fajnie, ale gdzie ten Jezus?
Ale to też dokładnie, ale to też widoczne jest i na różnych kartkach, i w sklepach. Przecież często symbole religijne są wypierane, a w zamian tego widzimy bałwanki, gwiazdki, choinka właśnie.
Tak jest. Czyli popatrzcie,
Bombki.
Bombki oczywiście.
problemem jest nie komercjalizacja, co desakralizacja świąt, nie?
Mhm.
Czyli totalne odcięcie się od korzeni. Okazuje się, że razem z komercjalizacją, na którą ja tak patrzę trochę z przymrużeniem oka, no bo okej, wszystko, komercjalizacja z samego jakby takiego, samej swojej istoty dąży do tego, by jakąś ideę czy koncepcję zamienić na pieniądze, nie? Żeby dało się na niej zarabiać. I o ile byśmy nie odcięli tych korzeni, to to nie byłoby takie najgorsze. Jeżeli rzeczywiście na kartkach niknie istota świąt, Jezus Chrystus, narodzenie, no to rzeczywiście zaczyna pojawiać się problem. I mamy produkty, które rzeczywiście są skojarzone ze świętami, okresy świąt są wydłużone maksymalnie i te produkty niewiele nam mówią. Jest oczekiwanie i są kalendarze adwentowe. I w tamtym roku widziałem taki kalendarz adwentowy, gdzie były kosmetyki w okienkach jakiejś firmy kosmetycznej i czas oczekiwania...
Wciąż jest bardzo popularny taki kalendarz.
Co jest popularne?
Taki kalendarz wciąż popularny, także w wielu sklepach znajdziemy na pewno.
A, tak, jest bardzo popularny. Moje dziecko uwielbia takie kalendarze, nie? No i rzeczywiście też ma z jakimiś postaciami bajkowymi zamiast z czymś, no bo taki był akurat, nie?
Mhm.
Natomiast dzisiaj Roman mi z rana pokazał, coś wyskoczyło <laughs> na Facebooku.
Znaczy, to rano mi wyskoczyło, nie wiem, czy możemy o tym mówić, nie?
Słuchajcie, kalendarz adwentowy, oczekiwania.
Tak.
No my wiemy, że na przyjście Jezusa Chrystusa, nie? Natomiast tam było, no oczywiście nie było tak napisane, natomiast tam były okienka, tam była ładna pani na kalendarzu i to był kalendarz sformułowany w taki sposób, że otwiera się okienka i są wyzwania seksualne pod każdym z okienek, czyli to jest już totalne pójście w zupełnie inną stronę, nie?
Znaczy, tam nie było tak napisane. Seks wyzwania, nie? To jest coś takiego. I zobaczcie,
Myślałem, że alkohole, bo takie też się chyba zdarzają z jakimiś malutkimi.
widzę, każdy z nas ma inne strony na Facebooku. Słuchajcie, bo właśnie chyba chodzi o to, właśnie o to nam chodzi, czy o to mamy pretensje, bo ja nie mam pretensji do świąt o pieniądze, dlatego że odkąd Fenicjanie wymyślili pieniądze, to trudno mieć pretensje o pieniądze.
Mhm.
Ten świat tak działa, że pieniądze to tylko pieniądze i tutaj bym nie miał kłopotów. 3 tygodnie temu przyszedł do nas organista, zadzwonił do drzwi, powiedział: szczęść Boże od księdza proboszcza, ja z opłatkiem, i za ten opłatek trzeba było zostawić pieniądze. To nie jest coś złego. Gorzej, ja mam chyba takie przeczucie, że czy myślę, że chodzi nam bardziej o to, że my te święta właśnie zniszczyliśmy nie przez pieniądze, ale przez zabranie sensu tym świętom. I o to tutaj chodzi. Jeżeli my mówimy, bo my święta przeżywamy miesiąc wcześniej, bo mówimy marketing, to dlatego, że tam jest bałwanek, że tam mamy zimowe święta, że tam mamy wigilie świeckie, że tam zapraszamy Państwa na zimowe spotkanie, gdzie mamy wigilie firmowe, gdzie się leje woda i alkohol. To chyba bardziej o to mamy pretensje. I teraz pytanie, które sobie stawiamy, to jest pytanie o to, czy walczyć z tym, co się dzieje w sensie takim marketingowo, rynkowo i tak dalej, czy nadawać sens temu, co się dzieje. To jest chyba pytanie, które byłoby bardziej, bardziej właściwe.
No właśnie, co zrobić w tym całym szale przedświątecznym, żeby nie zgubić tego, co ważne?
Mhm. No kurczę, po pierwsze z tym nie walczyć. Ja bym tak powiedział, że walka z kulturą zawsze jest skazana na przegraną. Ja to chyba bym odnosił bardziej tutaj, szukał sobie mistrzów w dziejach apostolskich, bo Z identyczną sytuacją spotyka się święty Paweł. Zobaczcie, jak święty Paweł spotyka się z Grekami na Areopagu, to nie mówi, o wy niedobrzy, o wy źli, zobaczcie, co wy zrobiliście, postawiliście ołtarze 15 bogom, a tych 15 bogów nie ma, nie? Tak samo tutaj możemy się kłócić, możemy mówić, zobaczcie, zrobiliście Boże Narodzenie bez Boga, bez narodzenia tak naprawdę. Zrobiliście sobie święta, gdzie możecie śpiewać szła dzieweczka do laseczka zamiast dzisiaj wśród nocnej ciszy i tak dalej, i tak dalej. Święty Paweł mówi, patrzcie, jesteście ludźmi religijnymi, nie? Macie postawione różne ołtarze, a jeden ołtarz to jest ołtarz nieznanemu Bogu. Ja o nim przychodzę dzisiaj do was gadać, nie? I mi się wydaje, że dzisiaj trzeba by było odkrywać ludziom sens Bożego Narodzenia, mówiąc, zobaczcie, kupujecie choinkę. Ja właśnie o tej choince przychodzę mówić, bo ta choinka jest zielona wtedy, kiedy wszystkie inne drzewa usychają i tracą liście. Dlatego, że nasz Pan Jezus Chrystus to jest właśnie taka nieustająca zielona choinka i to jest ten symbol. Zobaczcie, w ilu domach dzisiaj nasze dzieci wiedzą, dlaczego mamy choinkę.
Mhm.
Dlaczego mamy prezenty? Dlaczego jest 12 potraw? Dlaczego mamy puste miejsce przy stole? Dlaczego jest święty Mikołaj? I dlaczego to jest święty Mikołaj, a nie jakiś gwiazdor, który jest z brodą z Coca-Coli? Dlaczego jest tak, a nie inaczej? Zobaczcie, w ilu kościołach, tak naprawdę naszych kościołach dzisiaj możemy usłyszeć głębokie teologiczne kazanie na temat wcielenia. Co to dla mnie znaczy, że Bóg się wciela, że przyjmuje ciało? Jakie są konsekwencje tego dla mnie, że już od tej pory jestem na wieki, że ja z moim ciałem już teraz będę już zawsze, że już będę, że ono będzie nawet wyglądało potem trochę inaczej. Zobaczcie, zacznijmy rozmawiać o eschatologii, zacznijmy rozmawiać o tym, jaki jest mój koniec. Zobaczmy, przestaliśmy w ogóle rozmawiać o tym, czym jest piekło, czym jest niebo, czym jest czyściec. W ogóle się o tym dzisiaj nie rozmawia. Zawstydziliśmy się, zamknęliśmy się w tej swojej takiej kanciapie.
Zagubiliśmy może w tym wszystkim.
O.
Ale jaki zestaw pytań i to chyba na cały okres Świąt Bożego Narodzenia, który przypominamy, trwa kilka tygodni, to nie przed, tylko po. Naprawdę przy wigilijnym stole można może zamienić tak rozmowę o polityce, czy o tym, jak nie chcemy się kłócić o polityce, to rozmawiamy o banałach, że to jak rośniecie szybko, jak tam zdrowie u was, to może rzeczywiście jeden z tych tematów wpleść.
To jest jeden z tych wymiarów, które komercjalizacji, które dzisiaj mamy, że no, trochę zmieniamy też zwyczaje przy stole wigilijnym. Nie? Jeszcze bardzo dużo Polaków przyznaje się do tego, że śpiewa kolędy, w ogóle obchodzi Boże Narodzenie jako takie, w sensie może nawet po odcięciu tych korzeni, ale na Wigilii spotyka się 99% Polaków. Jest tak, że a popatrzcie, ja do kościoła chodzi tylko 38%, mniej więcej tak z tego roku wychodzi.
No to chyba w górach.
Znaczy ja sprawdzałem u ciebie tam w parafii, no to 25% było, to też nieźle, w sensie nie w parafii, tylko tam Na Pomorzu, w diecezji.
W diecezji. Tak, tak.
Tak czy inaczej, popatrzcie, jest ten rozdźwięk, czyli ludzie lubią obchodzić Wigilię.
To właśnie pasterka jest chyba taką mszą, gdzie raz w roku ten, co nie chodzi, to pójdzie, bo to pasterka po Wigilii to fajna tradycja.
Tak. Tak, ja to właśnie po swoich sąsiadach obserwowałem, gdzie oni nie chodzili do kościoła, natomiast na pasterkę się zjawiali, nie? Więc mamy taki trend dosyć w sumie optymistyczny nawet można by było rzec, dlatego że mamy ludzi, którzy chcą obchodzić Boże Narodzenie. Bardzo często nie wiedzą, że to jest Boże Narodzenie. Wiedzą, że to są święta, nie? Natomiast
No właśnie, bo w Bożym Narodzeniu jest pewien fenomen, ponieważ obchodzą je również osoby niewierzące bardzo często. Sama znam takie osoby, które świętują.
Wiecie dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę każdy z nas jest stworzony przez Boga. W sensie takim, tak my jako katolicy czy chrześcijanie wierzymy, że każdy z nas w momencie, kiedy powstał, został dotknięty tą ręką i Pan Bóg powiedział, chcę, żebyś był. I my przez swoją naturę jesteśmy tak ukierunkowani na nieskończoność. Chyba jeden z największych teologów XX wieku, jezuita Karl Rahner, wprowadził takie pojęcie anonimowych chrześcijan. Mówi nawet ludzie, którzy są niewierzący, albo są buddystami, albo są, pewnie oni, kiedy to usłyszą, nie no, najbardziej szczęśliwi, ale on wprowadził właśnie takie pojęcie, że każdy z nas jest anonimowym chrześcijaninem. To znaczy nawet wtedy, kiedy mówi, ja nie wierzę i nigdy nie słyszałem, to i tak ze swojej natury ja do Ewangelii pasuję tak jak dwa jabłka, dwie połówki jednego jabłka, że my jesteśmy tą samą ręką utkani. Więc prędzej czy później i tak, i tak w sobie odczytam, odkryję ten głód nieskończoności, głód nieśmiertelności, głód tej propozycji, z którą przychodzi Chrystus. I teraz zobaczcie, nie oburzajmy się na to, że tak jest, tylko to pokazujmy. Tylko to mówmy, pokazujmy wszelkie przejawy dobra. To, że ciocia zrobiła wspaniały piernik, to dlatego, że ciocia kocha. Że ciocia ma w sobie to takie pragnienie dla wszystkich dobrze. Dlaczego to ciocia ma w sobie? I mówmy o tej nieskończoności, która w nas jest. Trochę chrzcimy te rzeczy na nowo jakby, które są dookoła nas. To
A ja zapytam, bo panowie na co dzień pracują z przedsiębiorcami, no i tam jest w firmach trochę trudniej. Te wigilie cały czas są, ale często pod takim hasłem spotkanie świąteczne.
No już panowie też podkreślili, przesycone alkoholem bardzo często.
Tak, czy tam jest takie miejsce, to chyba dla najbardziej odważnych, żeby próbować jednak odsakralizować te wigilie, czyli żeby na takim spotkaniu spróbować coś powiedzieć, nawet zacytować Pismo Święte.
wiecie co, no różne są te spotkania firmowe i tak jak obserwujemy, my jesteśmy przy okazji takich spotkań, no to występujemy z tak zwanym power speechem, czyli jest spotkanie firmowe, no i tutaj może byśmy coś zrobili merytorycznego i to jest albo wykład merytoryczny o sprzedaży, albo power speech, wychodzimy, mówimy.
Motywujemy.
I tak jak obserwuję firmy, to wszystko zależy od głowy, nie? Czyli jeżeli zarząd firmy jest taki, nastawiony na wartości, gdzie kreuje tą firmę w odpowiedni sposób, no to rzeczywiście pojawi się nawet słowo Jezus Chrystus, nie? Jeżeli z kolei są ludzie poprawni politycznie, no to taką też kreujemy kulturę organizacyjną, więc trochę zależy jakby od prowadzącego firmę, więc nie jest tak, że absolutnie nie ma na to miejsca, nie? Że tylko i wyłącznie patrzymy na kasę, jakby wartości nie pasują do... Alkohol nie pasuje do świąt Bożego Narodzenia, w sensie takim do Jezusa Chrystusa i do Narodzenia, więc wycinamy.
Tak.
Nie, to z tym się nie przejmujemy.
Słuchajcie, wątpię, żeby wchodzenie z takim świadectwem, bo wy tutaj źle robicie, bo Jezus Chrystus się rodzi, było jakoś skuteczne.
No ale nie w tej formie, no może tak, no pamiętajmy, dlaczego tu jesteśmy, no.
Wiecie, tak, ale małe, małe takie kroki.
Nie musimy atakować od razu.
Mi się podoba duchowość Karola de Foucauld właśnie. Bycie takim cichym świadkiem, takiej cichej obecności Jezusa Chrystusa wśród tych, którzy tam są. Żeby oni sobie zadali pytanie, dlaczego On jest taki dobry, dlaczego On jest inny, dlaczego... I tutaj to pytanie gdzieś tam będzie prowokowało do tego, żeby gdzieś tam pytać, do jakichś rozmów kuluarowych. Ja bardziej wolę w ten sposób ewangelizować, niż gdzieś tam wprost Panem Jezusem wyprawy krzyżowe teraz w firmach gdzieś tam robić, nie?
Tylko tutaj nie trzeba, wiesz, jakiejś głębokiej ewangelizacji, co przypomnienia istoty, nie? Że my się tutaj spotkamy w ramach jakiejś okazji i czym jest ta okazja, nie?
Tak. Tak.
Wydaje mi się, że u nas w Polsce jeszcze nie jest i tak źle jak na przykład na Zachodzie, który już totalnie, mam wrażenie, w tej komercji się pogubił zwyczajnie. Nie wiem, czy panowie się ze mną zgodzicie.
Tak to wygląda, no bo tam jeszcze dochodzi taka poprawność polityczna, gdzie może ktoś wie, chciałby wykreować na przykład spotkanie firmowe w taki, a nie inny sposób, wspomnieć o tym, że spotkamy się tutaj czekając na przyjście Jezusa Chrystusa, natomiast no, nie przejdzie mu to przez gardło, dlatego że obawia się sankcji, więc jeżeli dołączamy do tego pewnego rodzaju obawy związane z obawy polityczne, no to z automatu to przyspiesza.
Czyli poprawność polityczna bierze górę w coraz większej liczbie aspektów naszego życia?
Ja myślę, że tutaj to jest problem dużo bardziej złożony. Mamy kulturę, mamy poprawność polityczną, mamy sposób wychowania, mamy sposób ewangelizacji, mamy owoce, które gdzieś tam z lat przeszłych zbieramy. To jest naprawdę gdzieś tam rodzina, jej stan dzisiaj taki, a nie inny. Ale głowa do góry, nie? No właśnie wcielenie Chrystusa jest takim momentem, gdzie to sakrum spotyka się z profanum. I to profanum wcale nie znaczy źle. To znaczy, że właśnie taki, jaki jestem, jestem przyjęty, jestem chciany, tak jak na ile mogę, bez załamywania się. No.
Popatrzcie, ludzie mają taką chęć, zdolność i tendencję do tego. U nas komercjalizacja się pojawiła po 1989 roku i ludzie przejmują pewnego rodzaju zwyczaje, których nawet nie znają. Nie? Czyli ludzie chcą mieć różnego rodzaju tradycje. Popatrzcie na Halloween. On wszedł i ludzie gdzieś tam w tą stronę idą, puszczają dzieci zbierać cukierki, czyli ludzie lubią różnego rodzaju atrakcje związane ze świętami, tylko po prostu problem pojawia się na tym, że nie filtrują tego, to znaczy naśladują wszystko bez namysłu, prawda? Więc jeżeli my tylko dodamy do tego, co jest, co zostało, a ludzie kultywują te tradycje związane na przykład z Wigilią, popatrzcie, że podkładamy sianko pod obrus, zostawiamy wolne miejsce dla gościa. Jeżeli tylko wytłumaczymy, skąd to się bierze, jeżeli będziemy dbali o to, żeby dołączać do tego korzenia, no to będzie dużo lepiej.
Już państwo chcą
Czyli
Wiem, widzę.
kończyć. Nie? Musimy szybko
no niestety musimy,
<laughs>
dobrych świąt musimy.
bo dużo przygotowań do świąt i też nie możemy tak tu siedzieć w nieskończoność. Dobrze, czyli praca u podstaw. Dziękujemy za te słowa o tym, jak przeżywać ten czas. Nie w kościele. W kościele mamy adwent, mamy roraty i tam jakoś się odnajdujemy, a w takiej przestrzeni publicznej Roman Kawszyn i Adam Szaran byli naszymi gośćmi.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo serdecznie.